Kolejny jeden z bardzo takich ważnych debuffów jest to otępienie. Wcześniej był to wygląd książka, tak często pewnie będziecie słyszeć, że starsi gracze używają tego określenia. Otępienie to jakby przyćmiewa ten umysł i to polega na tym, że przeciwnik dostaje jakby minusowe punkty odpornościowe na uroki i to dzięki temu wasz damage się zwiększa, czy to z uderzenia cienia, czy to z ukucia lalki. Miejcie to na uwadze, tak, że to jest jakby taka umiejętność, która zwiększa wam zadawane obrażenia. Najważniejszym tu efektem zwiększacie szanse powodzenia się kolejnych następnych ataków z uroków. Czy to magowi ognia, żeby wrócił wrażkę, czy to druidowi, żeby wrzucił oski korzenie, czy sobie, tak, żeby wrzucić właśnie szpilę zatrucie. Jeżeli chodzi o rozdanie akcji, tak, w czasie walki, no to takie otępienie wrzucacie w pierwszej kolejności, tak, w tych 5 kółkach. Takie otępienie to zawsze naprawdę no, musi być na początku, bo jeżeli nie będzie, no to sobie nie podbijecie szansy wrzucenia czegoś na wyższy procent. Nie wiem, czy jest to zrozumiałe, co mówię. Jeżeli nie, to tam w komentarzu jeszcze raz o to zapytajcie. To także po prostu ta umiejętność polega na tym, że wasza szansa trafienia z innych debuffów urokowych będzie większa. Także jest to ważne. To się łączy, tak? Szpila w oko oraz otępienie to są tak teraz takie dla was dwa najważniejsze debuffy, które muszą być, Więc to sobie naprawdę sobie tam rozwijacie prawie że porówno. I teraz tak, minimum, minimum. No to słuchajcie, no robicie to na drugi poziom, ale to, no to wypadałoby mieć więcej jednak, tak? Wypadałoby mieć więcej. Także tutaj maksujecie, maksujecie i aby jak najszybciej osiągnąć piąty poziom. Piąty poziom, słuchajcie, żeby to trwało 4 rundy. Jeżeli to będzie trwało 3 rundy, to wy będziecie musieli to często poprawiać. No i lipa, i lipa, tak? Jeżeli wbijecie jakiś ten już wyższy level, no to słuchajcie, zaczynacie już tutaj dążyć do tego, aby jak najszybciej zdobyć drugi poziom adepta, ponieważ ten efekt trwa już 5 rund. 5 rund to już jest naprawdę nieźle. Możecie oczywiście sobie tam jakoś zmaksować, im wyższy poziom tej umiejętności, no to tym lepiej, no bo tu większa szansa trafienia tych innych ataków. Ale to sobie tu powiem jeszcze, dlaczego nie na 21 poziom tego nie warto robić. Także jeżeli chcecie więcej bić, chcecie pomóc drużynie w trafianiu właśnie innych debuffów, no to rozwijajcie tą umiejętność, tak? Jeżeli chodzi o aurę cienia, jest to jedyny tutaj debuff grupowy. Polega na tym, że rzucając ten atak, osłabiacie atak dystansowy przeciwników i zwiększacie również szansę trafienia ataków z dystansu. Także jest to bardzo umiejętność mile widziana, jeżeli biegacie z magiem ognia. Jeżeli mag ognia coś będzie tam zabijał deszczem, no to właśnie ten debuff tutaj powinien się pojawić.
No to już jest zaraz trochę taka kwestia sporna, bo jeżeli szybko ulepszycie powiedzmy tą aurę cienia, to słuchajcie, stracicie jakby punkty w innych umiejętnościach, które myślę, że byłyby ważniejsze i w tym otępieniu, i w szpilce w oko. Także tam w późniejszym etapie gry na pewno będziecie to rozwijać. Na tym początkowym bym się chyba nie martwił, nie nastawiał, ale jeżeli już będziecie się bawić w coś takiego, no to słuchajcie, minimum szósty poziom tej aury cienia, żeby to trwało 3 rundy. 3 rundy to i tak nie jest dużo, ale spójrzcie na to, że jeżeli macie to już na 3 rundy, to macie już tam minus 21% na ten debuff dystansowy. A mieliście szpilę w oko na tym siódmym poziomie adepta, to już jest minus 50, tutaj 21, to już jest 71% debuffa u przeciwnika. Zobaczcie, sami jesteście w stanie zrobić full debuff dla maga ognia i to miejcie na uwadze. Co więcej, jeżeli używacie tej aury cienia, wasz atak z uderzenia cienia zostaje zwiększony. Więcej bijecie, tak? Z tego, jeżeli przeciwnik posiada aurę cienia, warto o tym pamiętać, ale jeżeli powiedzmy biegacie na przykład więcej instancji z Barburem, no to tak naprawdę ta aura no nie będzie jakoś przydatna. Więc to naprawdę to będzie zależało, z kim biegacie, tak? Będziecie musieli dostosować sobie tą postać. Jeżeli często z magiem ognia, to warto pomyśleć o tej aurze, tak? Cienia. Ale też było tak, że pamiętam, jak biegałem tam różne instancje, że właśnie tak na 40-50 poziomie często WD-cy mówili, że nie mają tej aury, bo wolą coś innego sobie zmaksować, bo właśnie to otępienie, tak? Czy wcześniej wspomnianą szpilę w oko. No więc to jest taki bardzo opcjonalny debuff, ale na pewno jego siłą jest to, że jest to debuff obszarowy. No i to po prostu idealnie współpracuje z magiem ognia. Jeżeli chodzi tutaj o poziom tutaj adepta, no to jeżeli już chcecie naprawdę się zainteresować tą umiejętnością, to piąty poziom adepta, tak żeby to trwało 4 rundy już wtedy. Wtedy obrona dystansowa, słuchajcie, na tym poziomie jest minus 30%, to już jest dużo. Łączycie piąty poziom adepta z siódmym poziomem adepta w szpilce i macie full debuff na strefę dystansową. Stawiacie dwa takie osłabienia, już posiada maksymalną szansę trafienia takiego przeciwnika. Przechodzimy do ostatniego debuffa, jest to ukazanie śmierci. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten debuff, żeby tu czegoś nie pominąć. Po pierwsze, przeciwnik traci odporność na uroki, obronę na uroki oraz zwiększacie sobie szansę trafienia na te uroki, czyli coś takiego, co daje książka, tak? Jeżeli przeciwnik traci odporność na uroki, to wasze ataki będą zadawały większe obrażenia, tak? Jeżeli chodzi właśnie o to ukucie lalki. Także gdy przeciwnik, powiedzmy, posiada otępienie, posiada ukaz, oto taka lalka dużo więcej będzie zadawała tych obrażeń. A żeby teraz taki ukaz w ogóle się pojawił, żeby mógł się odbyć, no to słuchajcie, potrzebujecie książkę.
Czyli taką książkę sobie dajecie w pierwszej kolejności w tych atakach. Dajecie sobie później szpilę, bo na nią będziecie mieli duży procent, tak? A na końcu sobie dajecie tam zatrucie przeciwnika, bądź zatrucie z tego uderzenia cienia, jeżeli tam będziecie atakować. Jeżeli te trzy debuffy się pojawią, dopiero, dopiero wtedy możecie jakby ukazywać tego przeciwnika. I teraz powiedzmy sobie, możecie ukazywać efektownie albo nieefektownie. Efektownie będzie polegało na tym, że ten przeciwnik zginie, bo ten przeciwnik może zginąć, spełniając pewne warunki, ale możecie też ukazywać nieefektownie i on po prostu będzie posiadał ten debuff, tak? Jeżeli on będzie posiadał ten debuff, to naprawdę wy nie będziecie mieli dużych problemów, aby tego przeciwnika tam ponownie zdebuffować w kolejnych rundach. Ale właśnie, macie, słuchajcie, szansę zabicia tego przeciwnika. To może jakiś prosty przykład. Jeżeli przeciwnik posiada 20 tysięcy punktów życia, tak? I jesteście w stanie go zabić, jeżeli on tych punktów posiada poniżej 60%. Jeżeli taki przeciwnik ma tych punktów życia poniżej 12K, no to wy tym atakiem, jeżeli to otępienie, szpila w oko i zatrucie się znalazło, jesteście w stanie go zabić. Że im więcej przeciwnik ma punktów życia, im jest silniejszy, no to taki voodoo jest w stanie po prostu jak bardzo pomóc tej drużynie, tak? Skrócić czas zabijania każdej instancji, więc myślę, że jest to taki debuff, po części atak nieoceniony. Jeżeli chodzi o te punkty maksymalne, no to na przykład w walkach PvP, no to tam jakby nie obowiązuje. Można ukazywać nie patrząc na te punkty, tak? Życia. Także widzowie, jeden z lepszych atutów, jeżeli chodzi o voodoo, ale żeby już tym się bawić, no to tak 40 poziom minimum, 40 poziom, żeby było gdzie to wykorzystać. Na konstruktach najszybciej. Oczywiście, że można ukazywać duszki, można ukazywać Ichitiona, można ropuchę, tam innych przeciwników, ale tak jak mówię, no jeżeli chcecie również to rozwinąć, no to inne umiejętności będą kulały. Ale jeżeli już to robicie, no to słuchajcie, no minimum, szósty poziom uczniowski, tak? Szósty poziom, żeby to trwało 3 rundy. No bo jak będzie trwało 2 rundy, no to co drugą rundę musicie to poprawiać. No to nie ma sensu moim zdaniem. A jeżeli macie już wyższy poziom, to wtedy już sobie lecicie właśnie do takiego etapu, aby ten ukaz trwał 4 rundy i robicie sobie piąty poziom adepta. I wtedy zobaczcie, macie tutaj szansę na zabicie 20%. To już jest dużo. Czyli co piątego przeciwnika będziecie tak zabijać tym atakiem. Także warto, warto myślę. Jeżeli tak tu spoglądacie, to zobaczcie, no kolejne poziomy punktów tutaj się nie zwiększają. Jakby za bardzo, jeżeli chodzi o szansę na zabicie.
Tutaj warto właśnie osoba, która tu, no warto zrobić sobie ten ukaz na piąty mistrzowski tak w przyszłości. Jeżeli biegacie już te większe bossy, bo już macie szansę 25%, czyli co czwartego bossa będziecie zabijać i ten efekt trwa 5 rund i to będzie dużo pomagało właśnie tym, że voodoo nie będzie musiał wszystkiego tak poprawiać, tak? Co rundę, co dwie. Będzie mógł sobie zadbać o tą manę, będzie tam mógł, nie wiem, jakichś innych przeciwników tam jeszcze zdebuffować, zwłaszcza gdy często w drużynie jest tam kilku, a nie jeden. I może skoro właśnie tutaj jesteśmy, widzowie, już przy tym etapie, bo tu chyba sobie omówiliśmy tak w miarę szczegółowo te umiejętności,